I mamy niedzielę, <laughs> dalej jest długi weekend i niestety, ale nie dojechaliśmy do Płocka. Wzięliśmy, zostaliśmy na mopie, gdzie właśnie opróżniałem kuwetę i spuszczałem wodę, nikogo nie było, fajny był dostęp do wszystkiego, także tutaj ten plus i po prostu stwierdziliśmy, że jednak idziemy spać, bo wyjechaliśmy o dwudziestej trzydzieści, po północy dopiero byliśmy we Władysławowie, o pierwszej byliśmy w Gdańsku, także zanim tutaj też dojechaliśmy, to też było już późno, stwierdziliśmy po prostu, że już nie jedziemy, bo i tak będziemy mieli cały dzień po prostu rozbity, dlatego po prostu było pełno miejsc na parkingu, powiem szczerze, po pro-, i po prostu sobie stanęliśmy, tak jak widać jesteśmy. Też stał jakiś tam kamperek tutaj za, za nami, o, nawet trzy, bo tam jeden już pojechał i zaraz jeszcze raz wezmę kota, wyprowadzę na spacer i te nieczystości usunę, bo tu jest kamper system, on jest darmowy, natomiast tylko wodę trzeba tam płacić złotówkę za dziesięć litrów, także ja tam za pięć złotych dolałem prawie, prawie na fulla, mam trzy czwarte teraz w zbiorniku, także za pięć złotych, także mały koszt, mówię, nikogo praktycznie nie było, także sobie na spokojnie dolewałem tylko wody i tak to wyglądało.